With the lemon.
Oh, I like this guy.
I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down.
Burn his house down. Burning people. He says what we're all thinking.
The point is, if we can store music on a compact disc, why can't we store a man's intelligence and personality on one? So I have the engineers figuring that out now. Brain mapping, artificial intelligence. We should have been working on it thirty years ago. I will say this, and I'm gonna say it on tape so everybody hears it a hundred times a day. If I die before you people can pour me into a computer, I want Caroline to run this place.
Oh my god.
Now she'll argue. She'll say she can't. She's modest like that, but you make her. Hell, put her in my computer. I don't care. All right, test's over. You can head on back to your desk.
Jaki fail.
Goodbye, sir.
<laughs> Żegnam pana. Żegnam pana. Oj. Do, do, dojdę tam może. Tak jakoś. Uuu. Kocham to. Okej. Mm. Musimy teraz na samą górę wejść i potem... Potem... Na pewno to nic. <laughs> Potem to wracamy. Uee. Teraz trzeba jakoś sobie poradzić w sposób... E, sposobu... Właśnie w jakim sposobie, nie wiem. Ale jakoś sobie na pewno poradzę. To jest wielkie. dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć metrów. Hmm. Okej, um. Zapomniałem teraz, jak to się to robiło. Hmm, jakby tu wejść? Hm. Tam mogę postawić coś może? Wow. Ach. Tutaj, no, tego na pewno zobaczę, nie? Na pierwszym widoku.
E, rozumiem. Okej, to trzeba trochę... E, żółty, okej. Pomarańczowy znaczy. Też szybko tu. To chodziło. Ach, nie trafiłem. Teraz, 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 gdzie? Y! Jest, udało się. Jest. Okej.
I know things look bleak, but that crazy man down there was right.
Och, to miejsce, nie.
Let's not take these lemons. We are going to march right back upstairs and make him put me back in my body. And he'll probably kill us because he's incredibly powerful and I have no plan. Wow. I'm not going to lie to you, the odds are a million to one, and that's with some generous rounding. Still, though, let's get mad. If we're going to explode, let's at least explode with some dignity.
Teraz właśnie dużo kombinowałem. I nieźle tu się wkurzyłem. Nie, tu nie. Bo tutaj właśnie nigdzie nie można było postawić w moim, w moich oczach jakiś portal, dlatego nieźle się wkurzyłem. O, fail jakiś. Okej, nie wiem, co to było. Heh. To i nie jest ładnie. Hmm. Ja też nie wiem właśnie teraz, gdzie to trzeba postawić. Okej. To nie ma jakiegoś miejsca na portal. He? He? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Tam coś kropi, ale sobie nic nie mogę zrobić, niestety. Spróbuję to jakoś wejść. Znaczy tutaj przez tą dziurę spróbuję jakoś wejść. Ach. Widzicie, jednak nie jestem jeszcze pro. Okej. Teraz mogę skoczyć?
Ło. Moink. Okej, okay, teraz... Teraz... Tam muszę wejść. Yy, kausz, kausz, caution, czy jakoś tak. Caution? Czy caution, czy caution? Chyba caution. <laughs> Kaucja. <laughs> Kaucja. Zapłać kaucję, potem skocz. Okej. Pięknie. E, zapis, zapis, zapis. Quick, quick save. Okej. Halo. Jest tu ktoś? Tak, bąbelki. Okej, tam trzeba jakoś wejść. Właściwie to jest ten poziom, gdzie ja dużo musiałem myśleć. Naprawdę. Nie tak. Tu. Okej. Tak. No, pomaluj. Aha, okej. I teraz takie coś. Tak. Potem takie coś. No ładnie takie coś może być. Boing. Boing. Uh. Tak. Okej, teraz tutaj jeszcze trzeba postawić. Tu i... A nie, no tak. O. I teraz powinien dać, tam, dać radę tam skoczyć. Taką mam nadzieję. Bo w tym poziomie właśnie dużo musiałem myśleć. Chyba z godziny myślałem. He? Jak tu przejść? <laughs> Kable się tu nie malują, okej. O, boink. I potem tutaj. E? E? Okej, okay, skoczyłem przez rurę, okej. <laughs> Okay. Dobra. Teraz tutaj trzeba jakoś wejść.
Kolor. A, to jest wentylacja. Teraz zrobię takie coś. I wszędzie się pomaluję. O tak. Uuu. Pięknie. <laughs> Okej. Teraz tu. Ugh. I na górę teraz. Tu. Ach, nie mogę przejść? Tu mogę. Okej, znowu takie wielkie drzwi. Trzeba też je otworzyć. Tu wszędzie są te e, pompy. Okej, tam trzeba jakoś wejść. E, wejść. E, jak tam wejść? Tutaj właśnie dużo myślałem. Ale jakimś cudem i to był chyba jakiś taki sposób e, dosyć dziwny. Naprawdę dziwny. Tam jakoś tylko weszłem. A po drugie nie pamiętam jak. Cóż, to jest portal, to nie można nie zapamiętać. <laughs> Ale, ale to było już dawno, dawno temu. Kiedyś jeszcze się nie urodzili. <laughs> Nie, żartuję. Okej, teraz uskoczę. I...
Wait, I've got an idea. That poster.
Jaki?
Go look at it for a second, would you?
Jaki ten? Jaki plakat?
Okay, you didn't have time to stop, I understand. But that was actually important.
Jaki?
Paradoxes. No A I can resist thinking about them. I know how we can beat him.
Czekaj, know your... Wiesz o... Czy, czy wiesz o paradoksu? Paradoksie. E... Stand still. Remain calm. I rich. Ta wypowiedź jest zła. Nowa misja. Przywróć misję chyba? Przywróć tę misję? Nie wiem. Those a set of all sets contain... A nie wiem, walę to. Okej, okay, otwórz się. Otwierajcie.
<laughs> Patrzcie, takie coś malutkie, nie? Takie coś trzyma. <laughs> O, światło. Światło. O. O. Winda. Winda, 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 winda. Jedę do ciebie, winda, winda, winda. Chodź do tatusia, chodź do tatusia. Okej, do środka. I na górę.
If you can get me in front of him, I'll fry every circuit in that little idiot's head. As long as I don't listen to what I'm saying, I should be okay. Probably.
Okej. Ło. Takie coś trzyma Aperture Science, możecie wyobrażać to. Okej. Dobra, to zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobały te, te odcinki. E, zapraszam do, do nowszych odcinków moich. Em, I no, zobaczymy się jak chcecie w następnym odcinku. E, w następnym odcinku Portal dwa, tak zawsze ze mną. Tutaj, dokładnie tu, razem z ziemniakiem glados. Ja się żegnam, do następnego, cześć.